Cześć kochani, witam Was cieplutko w kolejnej aktualizacji projektu Denko. Jest to już piąta aktualizacja i e, mam dla Was kilka zaskakujących i bardzo ciekawych e, postępów. Jak widzicie, zeszycik jest na miejscu, więc ja go sobie tutaj zabieram. A zacznę może Wam pokazywać, em, jakie osiągnięcia w tym miesiącu, we wrześniu udało mi się y, osiągnąć. Tutaj na początek paleta Urban Decay i już Wam pokażę mój postęp. Jestem z niego mega, mega zadowolona, bo oprócz dwóch denek, które udało mi się wcześniej już osiągnąć, jak możecie zobaczyć, całkowicie zużyłam cień Pop, taki brokatowy, który był moim celem do zużycia, więc jestem mega, mega zadowolona. I cieszę się ogromnie, ponieważ bardzo, bardzo tego cienia nie lubiłam. On był taki brokatowy, ten brokat się sypał i niestety bardzo mi uprzykrzał życie z nim. Myślę, że może gdybym go nakładała na mokro, ale nie chciało mi się codziennie tak bawić nakładaniem na mokro, więc została mi ta przyjemniejsza część palety, chociaż tu są takie trzy bardzo trudne dla mnie cienie, ale myślę, że uda mi się je jakoś nakłonić do współpracy. I moim kolejnym celem do osiągnięcia na październik będzie wygrzebanie denka w jednym z cieni. Nie wiem jeszcze, który to dokładnie będzie, bo nie zdecydowałam. Albo stawiam na złoto, albo na róż. Któryś z nich na pewno pójdzie do ostrego maglowania, żeby dokopać się do denka, bo takim moim małym marzeniem, nieoficjalnym, jest wygrzebanie sześciu denek na koniec roku dwa tysiące dwudziestego, więc trzy już mamy, bo ten zużyty cień też liczę jako denko. Trzy y, widoczne, uwidocznione blaszki na koniec roku, więc chciałabym jeszcze w każdym z miesiący, z miesięcy przynajmniej jedną blaszkę odsłonić. Tutaj paleta sobie zostanie. I kolejny cień, kolejny kosmetyk, który okazał się być, ym, przynieść mi bardzo duży sukces, to jest szminka Estée Lauder by Violet i zobaczcie sami, tutaj oto mamy zużytą szminkę. Ja wiem, że ona nie jest wygrzebana, ponieważ postanowiłam sobie mm, niektóre kolory takich limitowanych albo trudno dostępnych szminek zostawiać w postaci takiej próbki po prostu nieskończonej szminki, żeby w razie czego, gdybym chciała do tego koloru wrócić albo poszukać jego odpowiednika, to żebym po prostu mogła sobie coś wziąć na tą próbkę. I tak też jest z tą szminką, ja ją uznaję za zużytą, natomiast opakowanie zostanie ze mną i będzie dla mnie taką pamiątką po tej szmince, a jednocześnie gdybym za jakiś tam czas chciała do tej sz-, do takiego koloru wrócić, to będę miała jakąś próbkę, bo na przykład było tak, że skończyłam szminkę M A C, którą bardzo lubiłam, ale że wymieniłam potem opakowanie, no to już nie wrócę do tego koloru, bo nie będę miała do czego porównać. Kolejny, trzeci już kosmetyk, który bardzo mocno zaskoczył mnie w dniu dzisiejszym, kiedy robiłam zdjęcia i przygotowywałam się do nagrywania, a mianowicie tam dararam, y, cień Inglot Rainbow, tu jest kolor sto jedenaście. I tego cienia było już naprawdę malutko, zostało go tylko troszkę w rogach i na krawędziach i po prostu dzisiaj przy czyszczeniu blaszki, jak się troszkę, y, troszkę odkruszyło, to chciałam wysypać to, co było ukruszone, a po prostu cała zawartość wysypała mi się do zlewu i takim sposobem, y, cień zakończył swój żywot. Nie żałuję, bo te cienie są ogromnie wydajne, bardzo długo mi towarzyszą i naprawdę uważam, że, y, warto w nie inwestować, bo, bo naprawdę dobrze się sprawdzają i są wydajne. Oczywiście na miejsce tych dwóch kosmetyków będę na końcu wprowadzała coś nowego, coś ciekawego. I idziemy dalej. Tym razem będę się musiała tutaj posłużyć moją, moim magicznym zeszytem, który będzie mi pomagał. A mianowicie mamy tutaj przed sobą sz-, konturówkę do ust z Golden Rose. Jak widzicie, ona tutaj znowu troszkę zmalała. Takie ciemne kolory w konturówkach są dosyć trudne do zużywania, więc wcale mnie to nie dziwi. I tutaj widać, mamy taki mały ubytek, około pół centymetra, może troszkę więcej. Myślałam, że będzie on większy, podobny do tych z poprzednich miesięcy, no ale jednak nie udało mi się. Myślę, że jest to też wynikiem używania po prostu tej szminki i nie dokładania takiej ilości, y, konturówki, bo częściej dokładałam szminkę niż konturówkę. Kolejny kosmetyk, y, to niestety nieruszany nadal róż, y, Too Faced. I ten tusz jak sobie leżał, tak sobie leży. Nawet nie pamiętam, czy go użyłam może raz, może dwa razy, albo nawet nie we wrześniu, więc postępów tutaj praktycznie nie ma. I mam nadzieję, że teraz wreszcie, kiedy zmieniłam system dobierania kosmetyków na dany miesiąc, to będzie mi dane w końcu poczynić w nim jakieś, ym, widoczne i, i adekwatne, y, postępy. Następny kosmetyk to Cień płynny Inglot. Zobaczcie sobie sami, na pewno zauważycie duży postęp. On jest tu rozciągnięty, bo jak ja go używam, to się przenosi, ale na szczęście ładnie spływa, więc myślę, że będzie mi dane dosyć dobrze go zużyć. I już sobie tutaj przygotowuję mój, mój zeszyt pomocny. Zobaczcie sami, jaki wielki postęp tutaj jest, pół, nawet więcej niż półtora centymetra zużyte, więc bardzo ładny postęp. Nie będę ukrywała, że ten cień bardzo mi pomógł w zużywaniu tego brokatu z palety Urban Decay, więc taki podwójny sukces. Bardzo lubię ten cień za jego trwałość, ale już go mam dosyć długo i on był naprawdę mało, mało używany, gdy się za niego zabierałam, więc tutaj jest ogromne szczęście. Kolejny kosmetyk, w którym również nie ma postępów. Ja sobie nawet nie oznaczałam tutaj w tym moim zeszyciku. To jest kredka Astor, która po prostu teraz ze względu na Make-up Bingo leżała nieużywana. No i jak leżała, tak leżała. Oczywiście się nie zmniejszyła. Kolejnym kosmetykiem, przedostatnim już jest... A nie, jeszcze dwa zostały oprócz niego. To jest lakier Chanel. I na szczęście ten lakier ym, ma swój ubytek, aczkolwiek nie taki duży jak planowałam. I tutaj możecie sobie zobaczyć jego jakieś dwa milimetry ubyło. Myślę, że ze trzy razy nim malowałam paznokcie, bo o dziwo we wrześniu malowałam paznokcie dosyć dużo razy, ale jakoś tak omijam ten lakier. Zrobiłam sobie od niego przerwę, zaczęłam malować brokatami, czymś delikatniejszym, więc automatycznie zrobił się zastój. No i teraz mamy przedostatni kosmetyk i jest to, ja Wam to pokażę tak na leżącą. Trzy opakowania korektora z Kryolan. Zobaczcie sami. Tutaj jest praktycznie nieruszona, więc ja sobie tutaj zamknę, o, żeby się nie kurzyło. A tutaj udało mi się wyczyścić jedną stronę. To jest tak niewielki ubytek, że nawet nie było sensu tego ważyć, ponieważ no ja jestem przekonana, że nie ubyło nawet grama tego kosmetyku i, i szkoda, aczkolwiek jestem pozytywnie nastawiona i mam nadzieję, że teraz w październiku uda mi się chociaż wyczyścić tutaj to opakowanie i je odliczyć od y, tych po dwóch pozostałych. Mam nadzieję, że, że tutaj pójdzie mi jakoś sprawnie i, i będzie to, będzie tego korektora ubywało, bo on już jest bardzo stary, naprawdę, a jak widzicie jest go bardzo, bardzo dużo i, No i czas najwyższy się już z nim uporać. I ostatni kosmetyk z tych, które już widzieliście, to jest zapach B S Candy Girl. Jak widzicie, bardzo, bardzo dużo go zużyłam, on już się praktycznie kończy. To jest taki delikatny zapach, który bardzo mi się podoba, ale niestety, który ja na sobie mega, mega krótko czuję. Dlatego też taki ubytek, zobaczcie sami, ogromny, bo sięgałam po niego często i używałam go w obfitej ilości po to, żeby właśnie móc ten zapach na sobie czuć. I teraz przejdziemy do kosmetyków, które wprowadzam, ale zanim to zrobimy, chciałam Was zaprosić do komentowania tego filmu, do lajkowania go, jeżeli Wam się podoba, jeżeli macie jakieś uwagi albo pytania, oraz oczywiście do subskrybowania kanału, żeby zobaczyć więcej filmów, które dla Was nagrywam. I tak jak obiecałam, przejdźmy teraz do kosmetyków, które chcę wprowadzić. Yy, chciałabym odpocząć od szminek i nie czuć takiej ogromnej presji na zużywanie jednego kolejnego kolorowego kosmetyku. Dlatego postanowiłam sobie trochę odpuścić i po prostu wprowadziłam do projektu Denko balsam, taką pomadkę do ust, ale dla mnie to jest balsam ym, Lale arbuzowy. On daje naprawdę mega, mega delikatny kolor, więc ja z powodzeniem go stosuję na noc. I ja zrobiłam jego zdjęcie w momencie, gdy go wprowadzałam dwudziestego września. I tutaj możecie sobie obejrzeć postęp. Nie wiem, czy w ogóle jest to widoczne, bo tego balsamu jest bardzo dużo. Z końcem roku mija mi jego P A O, więc bardzo bym chciała się zmieścić w tym czasie i go zużyć. Oraz na końcu, jak mogliście sobie tutaj podejrzeć, wprowadzam kolejny cień Inglot. Jest to numer sto trzynaście, jak dobrze pamiętam. Tak, sto trzynaście R. I jest to taki ciemniejszy kolor. Myślę, że ta najjaśniejsza część może mi służyć nadal do utrwalania powieki, natomiast ta ciemniejsza sprawdzi się w załamaniu jako takie uzupełnienie kolorystyczne palety ym, Urban Decay. I moi kochani, to już jest wszystko. Dziękuję Wam za wspólnie spędzone chwile. Do zobaczenia. Pa!